Naszą protagonistkę nadal coś... Musisz ją mieć. Jazzpunk. Ło kurwa, ale zajebiste. Zajebioza, co nie? Pykły 444 suby, dacie wiarę? Dzięki za to, że jesteście i komentujecie to, co robię. A ta liczba niekoniecznie ma znaczenie. Niekoniecznie. Ale możemy powiedzieć, że jest okazja do tego odcinka. Od dawna chodził za mną temat, który zasiał we mnie pewien energlon. Dodatkowo pewnie Janek nieświadomie go rozwinął w jednym ze swoich filmów i dlatego chciałem rzucić tutaj też swoje oświadczenie. No więc, cześć, jestem Ulis i uważam, że gry mogą być sztuką. I nic? A graliście może w jazzpunk? Po pierwsze, żebyście zrozumieli, z czym mamy do czynienia, musicie poznać ekipę, która stoi za jazzpunkiem. Necrophone Games to zagadka, w zasadzie jazzpunk to ich pierwsza pełnoprawna gra, bo tak to zaprojektowali jeszcze tytuł na Androida i Corvetto Calypsę. Sami chwalą się tym cudeńkiem u siebie na stronie, a grafika jest inspirowana błędem RAMu na konsoli PlayStation. Geniusze. A Adult Swim to wydawca, który wspiera masę pokręconych pomysłów, w tym mojego ulubionego Robot Chickena. I pewnie was zżera teraz ciekawość, czym jest ten cały jazzpunk i czy to sztuka.
A Jazzpunk to gra wydana tylko na PC, chociaż trudno też tak do końca nazwać ją grą. To interaktywna opowieść i zbiór żartów, a to wszystko zostało zamknięte w mechanice FPP. I technicznie jest to gra, ale jakiś mały neuron z tyłu głowy się z ciebie śmieje, gdy tak o niej mówisz. Bohaterem całej tej opowieści jest Polyblank, członek jakiejś dziwnej agencji wywiadowczej zlokalizowanej w starym tunelu metra. Akcja całej gry toczy się w bardzo alternatywnej rzeczywistości wskazującej czasy lat 50. lub 60. Abstrahując już od tego, że Polyblank dostaje się do agencji w walizce w kształcie człowieka, to rzecz, która najbardziej przykuła moją uwagę, to sposób, w jaki rozpoczyna się misję. Po zażyciu środku o dość wdzięcznej nazwie Myślę, nasze zadanie dopiero startuje. Wspominałem, że szef tej organizacji jest dość dziwny i ma pod biurkiem piwniczkę z winami? Aha. Wspominam o tym nie bez powodu, bo deweloperzy otwarcie sugerują, że wszystko dzieje się w głowie głównego bohatera akurat po zażyciu jakichś dziwnych tapsów. I chociaż to oczywiste, tak samo jest ze sztuką. Tak by the way, kto w języku polskim wymyślił, żeby słowo, które ma określać jakiś rodzaj uniesienia, powiedzmy duchowego, znaczyło także zamawianie pewnej ilości, nie wiem, na przykład kiełbasy. Kiełbasę poproszę. A ile? O, jedna sztuka wystarczy. No kurwa no. I mógłbym tutaj rozprawiać, jak działa na mnie błękitna rapsodia, która się przeplata przez ten odcinek, albo spróbować wam wytłumaczyć, dlaczego jestem przerażony, jak patrzę na większość prac pana Beksińskiego, ale jeśli nie czujecie tego samego, to równie dobrze mogę zatańczyć makarenę na stole. Dzieła, które ja nazywam sztuką, przenoszą mnie tutaj do innego wymiaru i jest wśród nich kilka gier. O nie, czekacie, aż zatańczę makarenę na stole. Do jazzpunku! Pierwsza misja polega na przeszukaniu sowieckiej ambasady, ale nie to jest ważne. Jeśli skupicie się na pierwszym zadaniu, to da się je skończyć w kilka minut. Mimo to w pierwszej lokacji spędziłem prawie godzinę. Nie będę bardzo przesadzał, jak powiem, że każdy możliwy piksel tej lokacji jest gagiem. Możemy porozmawiać z żabą, która potrzebuje hasła do Wi-Fi, wejść do kina lub komputerowej pizzy i większość z tych opcjonalnych misji to po prostu kalka innych gier. Froggera, survival horroru czy typowo RPGowych podaj, przynieś i pozamiataj. Największe zadanie poboczne związane z gołębiami jest dłuższe od większości misji głównych w Jazzpunku, ale to nic w porównaniu z
Welcome to Wedding Quake.
Machine Gun z tortu weselnego, wyrzutnia rakiet z tuby z różą albo laser gun z szampana i przy multikillu Congratulations. Poezja. I czy to nie jest tak, że grę stworzyć najtrudniej? No bo ilość czynników, z których się składa, jest dużo większa niż w pozostałych dziełach.
I oczywiście te czynniki mogą bronić się same, ale jeśli całościowo wszystko jest spójne, to dla mnie jest to w stanie stworzyć coś znacznie większego. A jazzpunk, trzeba przyznać, jest bardzo spójny. Blenderowa, prosta grafika miesza się z muzyką, która brzmi jak połączenie właśnie punku z jazzem. Samo udźwiękowienie jest bardzo <clears throat> przaśne, ale też nie ma się do czego przyczepić. Lokacji jest niewiele, bo gra jest dość krótka, jeśli jej nie eksplorujecie, ale pojawia się na przykład japońska dzielnica albo kurort. W samych lokacjach przeplatają się często nowe miejsca, które pojawiają się w związku z nowymi gagami. No i te wszystkie żarty, dowcipaski, po prostu gagi. Tak naprawdę bazują one często na najprostszym humorze albo typowej satyrze z popkultury. No to czy jazzpunk jest sztuką? Myślę, że znacie już odpowiedź. Zastanówcie się, ile przesłania jest w tym wszystkim, jaka to jest ukryta krytyka tego, co się stało z przemysłem gier komputerowych. Misje poboczne dłuższe od głównych? Sztuczne wydłużanie rozgrywki dla statystyk. Zadania poboczne i główne, które nie mają żadnego znaczenia? Ogólna krytyka samego grania, które w ostatnich czasach jest bezmyślną sieczką, z której nie można wyciągnąć żadnych wartości. A łykanie tabletek, napisy przed twarzą, na końcu rozgrywki wielki napis ta symulacja zaraz się skończy? Toż to mniej oczywisty Stanley Parable. Nie powiedział nikt nigdy. A przynajmniej nie nagrał tego na YouTube. Ale jeśli ktoś by tak pomyślał, to co? Mamy mu tego zabronić? Dla mnie pod jazzpunkiem nic się nie kryje i nigdy nie miało się kryć. To po prostu jeden wielki żart. Wiecie, co mi to przypomina? Jak byłem w podstawówce i na plastyce mieliśmy wolne rysowanie na ocenę, zawsze brałem garść kredek do ręki i po prostu mazałem po całej kartce. A później podchodziłem do nauczycielki i z kamienną twarzą mówiłem, że to krowa. Lubiła abstrakcje. I tak samo jest z jazzpunkiem. Ktoś wziął te wszystkie chore pomysły i gagi, domieszał do mechaniki FPP i podpisał jazzpunk Video Game. Ja się bawiłem bardzo dobrze, bo lubię prosty humor, a tak jak mówiłem, pojawia się też dużo żartów typowo geekowskich, więc jeśli macie tak samo, to polecam. Nie spodziewajcie się po prostu niczego spektakularnego. Mimo że wybrałem sobie chyba najgorszy możliwy przykład do tego dodatkowego tematu, który poruszyłem, to i tak uważam, że gry są najlepszym nośnikiem emocji. Wielokrotnie powtarzałem, że jestem osobą, która wciela się w postać, więc powiedzcie mi, co może mi dać więcej radochy niż granie. Ale ten temat poruszymy sobie szerzej przy Deadly Premonition. Nie chcę nikogo tutaj przekonywać do tego, że gry są sztuką. Ja chciałem jedynie zauważyć tym filmem, że po prostu każda strona tego sporu ma rację, bo...
Hola, hola. Co to za lewackie pierdolenie?
Ketchup czy majonez? Wiem! I to, i to! O kurwa! Znowu, znowu!